Tydzień temu na pierwszym kazaniu pasyjnym rozważaliśmy pierwszą tajemnicę bolesną, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. I dzisiaj idziemy dalej, jak łatwo domyśleć się, będziemy rozważać tajemnicę drugą, biczowanie Pana Jezusa. Piłat kazał Jezusa ubiczować. Ubiczować, czyli innymi słowy można powiedzieć, że kazał poniżyć Jezusa, zadać ból Jego ciału. Biczowanie było bardzo bolesną karą, bo to nie tylko ból uderzeń, ale ból rozszarpywanego ciała, to także duża utrata krwi. Zdarzały się nawet sytuacje, że w trakcie biczowania skazaniec umierał. Więc była to naprawdę bardzo bolesna tortura, bardzo trudny moment męki Chrystusa. Zastanawiałem się, co może być dla Pana Jezusa takim współczesnym biczowaniem. I doszedłem do wniosku, że to są grzechy, to mogą być grzechy języka. I w tym względzie chyba nie ma idealnych ludzi, bo każdy w jakimś aspekcie ma z grzechami języka do czynienia. Czasem ktoś mówi, ja nie mam się z czego spowiadać, nie mam żadnych grzechów. Przychodzi ktoś pół roku od ostatniej spowiedzi, no nie mam żadnych grzechów, no święty człowiek. Jak nie masz żadnych grzechów, to zapytaj się, jak jest z grzechami języka. Najogólniej rzecz biorąc, przed grzechami języka przestrzega nas ósme przykazanie dekalogu. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Ósme przykazuje, przykazanie zakazuje fałszu, a nakazuje miłować prawdę i szanować dobre imię bliźniego. I rozważając szczegółowo to przykazanie, trzeba powiedzieć o kilku aspektach, o kilku wykroczeniach przeciwko ósmemu przykazaniu. A są to kłamstwo, fałszywe świadectwo, krzywoprzysięstwo, pochopny sąd, grzech obmowy, oszczerstwo, plotka, pochlebstwo, służalczość, manipulacja, brak milczenia. I teraz gadulstwo. I teraz przyjrzyjmy się szczegółowo wymienionym grzechom języka. Najpierw kłamstwo, czyli mówienie nieprawdy z intencją mówienia nieprawdy. To znaczy muszę wiedzieć i chcieć tego, że mówię komuś nieprawdę. I tutaj od razu jest taki wyjątek, w którym kłamstwo nie będzie kłamstwem. Na przykład w czasie wojny, kiedy za ukrywanie Żydów groziła kara śmierci, gdy gestapowcy wkraczali do domu i, i polska rodzina no wymyślała wszelkie argumenty, żeby obronić schowanych Żydów gdzieś tam w piwnicy, to mimo, że tak z boku patrząc obiektywnie kłamali, kłamstwa tutaj żadnego nie było. To było wielkie bohaterstwo. Dlaczego nie było kłamstwa? Bo ci oprawcy nie mieli prawa do tej prawdy. I w związku z tym to nie było kłamstwa. Tak współcześnie patrząc, kiedy ktoś do twojego domu zastuka, powie: dzień dobry, jestem złodziejem, proszę, drogie dziecko, powiedz mi, gdzie twoi rodzice trzymają pieniążki. Tylko nie kłam, bo kłamać nie wolno. No i dziecko takie wystraszone, o złodzieju tam i tam. Nie, to nie tak. To małe dziecko może tak wymyślać, może takie historie opowiadać, yy, niby kłamiąc, ale to nie będzie kłamstwo. Ten złodziej nie ma prawa do prawdy. To są właśnie, to jest taki właśnie wyjątek. I teraz patrząc na sprawę kłamstwa, to tutaj jest ważna ranga, bo może być grzech lekki, a może być grzech ciężki. Może wskutek twojego kłamstwa ktoś nic albo bardzo niewiele stracił, a może ktoś przez twoje kłamstwo stracił bardzo wiele, nawet, nawet w takim aspekcie finansowym. Druga sprawa, inaczej jest skłamać raz, a inaczej jest skłamać kilka razy dziennie. Amerykanie zrobili takie ankiety, badania i okazało się, że wyliczyli, że przeciętny człowiek kłamie osiemnaście razy na godzinę. No może nas to dziwić, ale oni podają jako argument yy, kłamstwa typu: o jak się cieszę, że pani sąsiadka do mnie przyszła. A w duchu, no i po co ona znowu do mnie przyszła? No już nie ma co w domu robić. A pan to dzisiaj taki elegancki, przystojny. Mm, mm. A, a w domyśle zupełnie co innego chodzi, bo to jest mój przełożony, mój dyrektor, no trzeba się jakoś tam przypodobać, ale zupełnie co innego o nim myślę. Kwestia kłamstwa to też różnego rodzaju fałszywe wypełnianie dokumentów pracy w urzędzie, fałszywe rozliczenia podatkowe, które skutkują korzyściami finansowymi, a więc nie tylko jest tu kłamstwo, ale też jest i kradzież. Dalej kwestia kłamstwa i oszukiwania na sprawdzianach, na maturze, która jest też egzaminem państwowym, a więc wszelkie oszustwa w tym temacie są również pod sankcją kar państwowych. Następnie egzaminy na studiach. I tu takie pytanie, czy ktoś tutaj obecny chciałby się leczyć u lekarza albo chciał, chciałby, żeby cię bronił w sądzie prawnik, który przez całe studia oszukiwał na egzaminach?
Chyba nikt by się taki nie znalazł. I teraz kwestia dzieci i młodzieży w szkole. Bardzo często jest tak, że kiedyś, kiedyś się zdarzy, że, że ten, to dziecko, ten młody człowiek coś zrobi nie tak, to na pierwsze i drugie pytanie nauczyciela zawsze odpowiada kłamstwem. Dopiero jak tak na trzecie, czwarte, albo jak się powie, że znam prawdę, przyznaj się, dopiero wtedy ewentualnie y, mówi prawdę. Ale w tym pierwszym odruchu jest kłamstwo. Z czego się to bierze? Z obawy, z lęku. Później to już z jakiegoś przyzwyczajenia. Nie jestem czegoś pewny, to lepiej skłamać. Lepiej to nie ja, to on. Standardowe odpowiedzi. Ym, idąc dalej, kwestia właśnie y, jakiegoś odpytywania, czy, czy właśnie kartkówki sprawdzianu. No, to jest, to jest wręcz tragiczne. Jeszcze się dobrze pytania nie zada, jeszcze ten uczeń nie zastanowi się nad tym pytaniem, ale pierwsze co robi, to już się rozgląda, kto ewentualnie mógłby mu pomóc, podpowiedzieć. Trzeba zrobić krok dalej i zobaczyć, że jeśli twoje dziecko, twój młody syn, młoda córka, oni dzisiaj żyją w takim, takiej prostocie, w sensie kłamstwa, tak łatwo im to kłamstwo przychodzi, to miej świadomość, że za, że za parę czy za paręnaście lat wcale nie będzie inaczej. Później przełóżmy to na sprawy małżeńskie. Jeśli w małżeństwie raz, drugi, trzeci nawzajem się okłamiecie, no to nie ma się co łudzić, że później przy pierwszej lepszej kłótni to będzie obawa, mąż czy żona prawdopodobnie znów mnie kłamie, znów coś kombinuje. I będą napięcia, będą obawy, będą wzajemne oskarżania się. Kolejna sprawa, jeśli chodzi właśnie o, o kłamstwo, to tutaj trzeba się bardzo konkretnie spowiadać. Konkretnie, co to znaczy? A więc mówię, że na przykład skłamałem trzy razy w poważnej sprawie. Już to wyjaśniłem, naprawiłem, albo jeszcze tego nie zrobiłem. Bo czy nie można, jedna osoba powie kłamałem i druga osoba powie kłamałem. Tylko jeden, jeden ten pierwszy skłamał dwa razy w bardzo drobnej kwestii, bo się czegoś bał, obawiał i tak z głupia właśnie powiedział, a druga osoba kłamie w sprawach zasadniczych, ważnych i z tego jeszcze czerpie jakieś wielkie korzyści. Jest ogromna różnica w sakramencie pokuty i pojednania w tym temacie.
Tutaj od razu powiem o kwestii milczenia w dwóch aspektach. Między mówieniem prawdy a kłamstwem jest jeszcze milczenie. Są sytuacje, w których nie wiem, co mam powiedzieć, nie wiem, jak się mam zachować. To zamilcz, zastanów się, poproś w ułamkach sekund Pana Boga: Panie Boże, co mam powiedzieć, jak się zachować, jak zareagować. Jeśli nie przychodzi żadne rozwiązanie, to masz prawo powiedzieć temu człowiekowi: słuchaj, zastanowię się, przemyślę, spotkamy się później, zadzwonię wieczorem i wtedy na spokojnie tej osobie odpowiesz. A wiele osób właśnie jakoś tak zaskoczonych, nie wie, co ma powiedzieć, to wtedy bardzo często odwołuje się do kłamstwa, zupełnie niepotrzebnie. Za chwilę sobie zdaję sprawę, no mogłem, mogłam powiedzieć inaczej. I też wobec właśnie jakichś trudnych, niewygodnych pytań masz prawo do osobistej godności, do, do swojej intymności i możesz powiedzieć wprost: słuchaj, to są moje sprawy, czy sprawy naszego małżeństwa, ja nie chcę z tobą o tym rozmawiać. To jest tak zwana asertywność, umiejętność mówienia nie. Kolejna sprawa to fałszywe świadectwa, a więc kłamstwo wypowiedziane przed sądem. Są znane przypadki, że ktoś kłamał w sądzie i niewinna osoba została skazana na długoletnie więzienie albo nawet na karę śmierci i wyrok wykonano. To są tragiczne sytuacje. Niestety takich zdarzeń było naprawdę sporo w skali świata. W związku z tym to też był jeden z argumentów, dla których wiele państw wycofało się z kary śmierci. Bo po kilku czy kilkunastu latach prawdziwy przestępca nie wytrzymywał psychicznie, sumienie mu nie dawało spokoju i przychodził i wyznawał całą prawdę, że kłamał i on jest prawdziwym przestępcą, a niewinny człowiek został skazany i wyrok wykonano. Krzywoprzysięstwo. Jest to fałszywe świadectwo złożone pod przysięgą, a więc jeszcze dodatkowa ranga. I teraz znów na spowiedzi to trzeba pokazać. Kolejna rzecz to pochopny sąd, a więc uznawanie za prawdziwą cechę bliźniego bez dostatecznej podstawy. Coś się dowiedziałem na temat tego człowieka i od razu sobie zaszufladkowałem, od razu y, przypiąłem komuś jakąś etykietę, odrzuciłem albo zaakceptowałem. Unikać pochopnych sądów, poznać drugiego człowieka.
Teraz chyba najczęstszy grzech to obmowa, czyli mówienie o prawdziwych wadach i błędach bliźniego za jego plecami bez dostatecznej przyczyny. Każdy ma prawo do dobrego imienia i nie wolno mi mówić o czyichś błędach, czyichś wadach. Muszę mieć jakąś przyczynę. Na przykład wychowawca klasy mówi rodzicom o niewłaściwym zachowaniu ich dziecka i to jest normalne, to nie jest żadna obmowa. Rodzice mają prawo do tego, by wiedzieć, jak się ich dziecko zachowuje. Inny przykład to pracodawca pyta kierownika zmiany o swoich pracowników, bo ma prawo dowiedzieć się, czy dany pracownik pracuje sumiennie, czy nie stwarza jakichś problemów w pracy. Jeszcze inna sytuacja, rozpada się komuś małżeństwo, albo jakiś jest poważny problem rodzinny. I rodzeństwo spotyka się razem bez obecności tego małżeństwa. Mówi, słuchajcie, no każdy wie, że coś się złego dzieje, zróbmy coś z tym, porozmawiajmy, jak to naprawić, jak to rozwiązać, co tak naprawdę się u nich dzieje. Więc zobaczcie, jest zupełnie inny cel. Szukają rozwiązań, szukają naprawienia danej sytuacji. I mimo że będą mówić o wadach, błędach tego małżeństwa, to jednak cel jest tutaj, chcemy ratować, chcemy naprawić, chcemy pomóc. Nikt z nas nie ma złych intencji. I wtedy ta obmowa nie będzie obmową. Natomiast kiedy właśnie chcę sobie ulżyć, źle mówiąc o kimś, chcę przy tym pokazać siebie, jaki to ja jestem wspaniały, a ten drugi człowiek jest gorszy, i mówię o tych właśnie wadach, błędach, jest to zwyczajnie obmowa. I tutaj obmowy się nie odwołuje, po prostu trzeba obmowę zaprzestać. Ale jako pewnego rodzaju poprawę warto by było powiedzieć wtedy coś dobrego o tej osobie. Kolejna rzecz to oszczerstwo. To jest mówienie o nieprawdziwych błędach i wadach. I sprawa jest bardzo poważna. Oszczerstwo należy odwołać w obecności osób, przy których zostało ono wypowiedziane. To należy też do ważności spowiedzi, gdzie piąty warunek przypomina nam zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. I warto tutaj pomyśleć o oszczerstwach wypowiadanych wobec ludzi, ale dzisiaj też trzeba pomyśleć o tych oszczerstwach pisanych w gazetach, w internecie, na różnych forach, komunika- komunikatorach, gdzie tak łatwo kogoś o coś oskarżyć z imienia i z nazwiska, albo oskarżać nie podpisując się pod tym anonimowo. Przychodzi to niektórym z wielką łatwością, czują się czasem bezkarni.
Pan Bóg wszystko widzi. Ale okazuje się, że nie tylko Pan Bóg, bo specjaliści od internetu, dobrzy informatycy potrafią bez żadnego problemu dotrzeć do człowieka, który pisze jakieś rzeczy niewłaściwe, niszcząc komuś życie, zdrowie, dobre imię. Kolejna sprawa to plotka, czyli mówienie o niepotwierdzonych rzeczach i wadach bliźniego. Nie mam pewności, ale to jest taka ciekawa informacja, coś tam się wydarzyło, stawia to kogoś w złym świetle, więc chętnie powtarzam, spekuluję, mówię o kimś, tłumacząc sobie, że przecież w każdej plotce jest dwadzieścia procent prawdy. Idziemy dalej. Pochlebstwo, to znaczy komplementy bez umiaru. Pochlebstwo z natury rzeczy jest grzechem lekkim, natomiast może stać się grzechem ciężkim wtedy, kiedy utwierdza kogoś w swoim złym postępowaniu albo wzbudza w nim wady. I tutaj mogę komuś tak, jak to się mówi, sypać komplementy, że ten człowiek wreszcie uwierzy, że jest pępkiem świata, że jest najdoskonalszy, najwspanialszy. I zamiast ten człowiek pracować nad sobą, to on tkwi jakby w martwym punkcie swojego niewłaściwego postępowania. Możemy kogoś no, wystawić na jakieś pośmiewisko, ktoś może stać się, może wpaść w jakieś kłopoty z tego powodu, że przez swoich bliskich, czy też właśnie fałszywych przyjaciół został ktoś utwierdzony w swoich błędach. Kolejna rzecz to służalczość, to znaczy przesadne wyręczanie kogoś i to jest no, bardzo demoralizujące i tutaj chyba najlepiej to pokazać przy wychowywaniu dzieci. Wielka służalczość rodziców wobec dzieci, takie nieustanne pomaganie, sprzątanie, wyręczanie, gdy dziecko samo powinno coś zrobić. No rodzice bardzo kochają swoje dzieci. I teraz, jeśli mają jedno czy dwoje, no po prostu robią wszystko, żeby te dzieci były szczęśliwe. I czasem może zdarzyć się taka właśnie, takie, takie wyręczanie we wszystkim. I to dziecko no, nie podejmuje zbyt wielu obowiązków, wszystko robią za niego czy za nią rodzice. Ale z drugiej strony chodzi też o takie wykorzystywanie, żeby ktoś zrobił coś za mnie, wymuszanie czasem na kimś z racji jakiegoś stanowiska, przełożeństwa. Również to się może wkraść w życie właśnie rodzinne, małżeńskie. Ale trzeba pamiętać o właściwym podziale obowiązków. Pamiętać o, o tym, że mam prawo do pracy, ale i do odpoczynku. I tutaj właśnie powraca temat asertywności. Trzeba umieć kulturalnie nieraz się obronić, zauważyć, że oczywiście mogę to wykonać na twoją prośbę, ale tak naprawdę nie muszę.
Bo ty, widzę to wyraźnie, zrzucasz swój obowiązek na mnie. To są takie bardzo delikatne sprawy, trzeba tu umieć jakoś inteligentnie, kulturalnie rozmawiać, ale czasem trzeba się też jasno obronić, bo, bo może się zdarzyć, że ktoś nas bardzo mocno w tym wykorzystuje i w tym czasie nic nie robi, a ty harujesz. Kolejna rzecz to gadulstwo. No, są osoby, którym się buzia nie zamyka. Cały czas ktoś będzie gadał, czy trzeba, czy nie potrzeba. I zacznijmy tutaj od kwestii znów dzieci i młodzieży. W szkole to najlepiej widać. No są tacy uczniowie, którym się po prostu buzia nie zamyka. No nie potrafi, no nie da rady, cały czas będzie gadał. Jakie to jest, zawsze trzeba się postawić w roli tego nauczyciela, który, no to jest jego praca, powołanie, zadanie, ale to jest naprawdę denerwujące, kiedy ktoś cały czas coś szepcze, komentuje, dogaduje. Jeśli tych osób w klasie jest pięć, dziesięć, piętnaście, to naprawdę się można zdenerwować. A to później się przenosi na życie dorosłe. I nieraz na poważnych spotkaniach jakichś firm, jakichś zgromadzeniach, w kinie, w teatrze, no ktoś niepotrzebnie będzie gadał i gadał i gadał i gadał. A ta osoba prowadząca, przygotowana, chce się jak najlepiej zaprezentować, to niesamowicie przeszkadza. Niesamowicie denerwuje. Nie wiesz, co tam się dzieje, dlaczego ktoś tak mówi, po co mówi. To też zwyczajnie brak kultury. Kolejna sprawa to manipulacja. Są ludzie, którzy bardzo skutecznie manipulują swoimi słowami, posługują się półprawdami, bardzo sprytnie osiągają swój cel w handlu, w relacjach z ludźmi. Mówi się nawet o tak zwanej psychomanipulacji, a więc ktoś poznał jakieś pewne zasady, tajniki psychiki, psychologii, manipulacji i bardzo skutecznie potrafi się tym posługiwać, osiągając swój cel, wzbudzając litość, wyłudzając pomoc, pieniądze. Później ktoś twierdzi, że ja nie ukradłem, ktoś mi dał, przekazał, pożyczył. Tutaj też się w tym temacie trzeba zastanowić. Kwestia wyłudzania na, na kimś słabszym, w sensie młodszym, czy właśnie słabszym psychicznie. I ostatnia już kwestia to kwestia spowiedzi. W dwóch aspektach chcę tutaj ten temat też poruszyć. Pierwsza sprawa to nie kłamać na spowiedzi. Są ludzie, którzy tak żyją tym kłamstwem na co dzień, że nawet do konfesjonału przychodzi i dalej kłamie.
Czasem się zdarzy, że w spowiedzi ktoś powie, no dobrze, to powiem już szczerze, to, to nie do końca było tak, jak przed chwilą mówiłem. Prawda jest taka, taka, taka. Albo ktoś pyta, a to mam mówić prawdę? No to a gdzie przyszedłeś? Do konfesjonału, to co tu się mówi? Tak daleko to kłamstwo może się wcisnąć, że nawet do konfesjonału. I tutaj jest, jest ogromny problem. W konfesjonale nie ma miejsca na używanie półprawd, na jakieś kamuflowanie, na jakieś manipulowanie po to, żeby osiągnąć swój cel w postaci rozgrzeszenia, w postaci jakiegoś lepszego pokazania swojego wizerunku duchowego, lepszego przedstawienia się. To naprawdę nie o to chodzi. To wynika, tak mi się, takie mam wrażenie, z, z dwóch powodów. Raz, że właśnie jak ktoś dużo kłamie, to, to do konfesjonału z kłamstwem łatwo przyjdzie, ale z drugiej strony to może też wynikać z tego, że po prostu nie do końca wierzę w tajemnicę spowiedzi. I tutaj ten drugi aspekt właśnie, zaufać, zrozumieć, że jest nienaruszalność tajemnicy spowiedzi. Nawet sam papież nie może zwolnić księdza z tajemnicy spowiedzi. Dlatego proszę się nie bać, nie obawiać. Rozmawiam czasem z uczniami na temat sakramentu pokuty i mówię, jakie macie trudności, jakie kłopoty, co zauważacie, co widzicie. Czasem ktoś powie, no trochę się krępuję, bo ksiądz mnie uczy, później tak się niezręcznie czuję, jak ksiądz będzie na mnie patrzył, co sobie pomyśli. Ja nie mogę w stosunku do mojego ucznia w szkole powiedzieć to czy tamto ze spowiedzi. Nie może być takiej sytuacji. Nie mogę rodzicom przy okazji na przykład kolendy powiedzieć, proszę Państwa, no proszę sobie synka czy córeczkę pilnować, bo no, był u spowiedzi, oczywiście tajemnica spowiedzi, ale tam takie rzeczy mówił, że ja bym go z domu wieczorami nie wypuszczał. Nie może mieć miejsca taka sytuacja w żaden sposób. I w związku z tym proszę mieć ogromne zaufanie, jest nienaruszalność tajemnicy spowiedzi. I w związku z tym nie miej żadnych obaw, że żeby sobie ksiądz źle nie pomyślał, żeby się za dużo o mnie nie dowiedział, żeby z tego nie wyniknęły jakieś kłopoty. Tajemnica spowiedzi jest święta. I tutaj też musi być wielka jasność. Też znów na przykładzie, no, może ktoś się spowiadać wręcz w sposób taki no, kabaretowy. Ukradłem łańcuch. Ojej, tragedia, łańcuch ukradłeś. No tak, tak, łańcuch ukradłem. I co to wszystko? No, tam, no tak naprawdę, tak szczerze mówiąc, to na końcu tego łańcucha to krowa była przywiązana. No to faktycznie ukradłeś łańcuch.
A z drugiej strony już poważnie, proszę zauważyć sytuację, w której przychodzi na przykład chłopak i dziewczyna, którzy mieszkają ze sobą, nie są małżeństwem, nie mają prawa ze sobą mieszkać i nie mają prawa do rozgrzeszenia w tej sytuacji. I chłopak idzie do jednego księdza i mówi o swoich grzechach, w ogóle nie mówiąc, w jakiej sytuacji się znalazł, że mieszka już od dwóch miesięcy ze swoją dziewczyną. No i oczywiście no, grzechy powiedział, no to, no to żałuje, rozgrzeszenie dostaje. A ta dziewczyna idzie albo do tego samego księdza, albo do innego i, no i szczerze mówi, jaka sytuacja, no tak, tak wybrałam, no źle wybrałam, ale mieszkamy ze sobą i mówi swoje grzechy. No i oczywiście rozgrzeszenia dostać nie może. Nie ma takiego prawa. No i później chłopak na święta zadowolony do komunii idzie, a ta biedna dziewczyna chowa się za filarem, nie wie co ze sobą zrobić, bo wstyd jak sto pięćdziesiąt, bo ona do komunii nie może pójść. I później się komentuje. A te księża to jeden daje, drugi nie daje. Co się w tym dwudziestym pierwszym wieku pozmieniało w tym kościele? Już nie wiadomo, do kogo do spowiedzi pójść, żeby dobrze trafić. Ojciec Pio daje tutaj bardzo cenną wskazówkę. Jeśli ja, mówi ojciec Pio, dam ci rozgrzeszenie wtedy, kiedy nie mogę, to tak jakbym ci dał paszport do piekła. I tutaj bardzo y, trudne słowa powiem. Jeśli ty idziesz i kłamiesz w spowiedzi, jeśli nawet dostaniesz to rozgrzeszenie, to dostałeś paszport do piekła. Jeśli masz zamiar iść i y, się świętokradzko spowiadać, to lepiej nie idź do spowiedzi. To poczekaj, aż dojrzejesz, aż skruszejesz, aż zrozumiesz rangę sakramentu pokuty i pójdź za miesiąc, czy nawet za pół roku, ale się wreszcie wyspowiadaj szczerze i dobrze. A jeśli chcesz kombinować, oszukiwać, kłamać, to nie idź, bo świętokradztwo jest, jest tragiczną sprawą, które pociąga za sobą później świętokradcze komunie święte. I zaczyna ci się wszystko w życiu duchowym rozwalać i ty nie wiesz, co się dzieje. To tu masz odpowiedź. To jest temat niełatwy, trudny. I tu nie o to chodzi, żebym kogoś chciał teraz straszyć, ale przestrzegam. Staram się tłumaczyć po to, żebyś wiedział, wiedziała, że to nie są sprawy obojętne, bo to są sprawy Boże. To są sprawy najświętsze, sprawa twojego zbawienia. Może ci się zdarzyć każdy rodzaj grzechu, ale kiedy idziesz do spowiedzi, to musi być jasno i konkretnie wyznane i wtedy będzie odpuszczone. I wtedy twoja dusza będzie czysta. I to jest piękna sprawa. I to jest istota naszego czasu przeżywania Wielkiego Postu, abyśmy popracowali nad swoją duszą, nad swoim zbawieniem, abyśmy zobaczyli, co nam jeszcze przeszkadza, co nas jeszcze jakoś tak hamuje.
I proś Pana Boga, żeby ci to pokazywał i dodawał odwagi do zmiany. Amen.